Mhm. Czy to jest taka pływająca restauracja? One głównie operują wieczorami. Marcelina mówi, że są bardzo ładnie oświetlone i co romantycznie tam na takim... Tylko dużo osób dosyć. Nie wiem, czy taki... A to pewnie jak ktoś sobie wykupił, wiesz, na jakąś imprezę.
Tak, to może być jakaś firmowa impreza w ciągu dnia.
No. Mhm. Tu kolejna taka łódeczka, stateczek. My już dopływamy do, do, do portu, tak?
No, za dziesięć minut
Czy za dziesięć minut będziemy wysiadać i idziemy dalej zwiedzać?
jetty, my tam mieszkaliśmy właśnie.
O.
No, ale mieliśmy widok na marinę.
No. Widok mieliście przepiękny. A teraz na co macie widok? Chociaż jeszcze nie mów, <laughs> zaraz momencik. Ale ładnie. Robię jeszcze te ujęcie na palmy. To ujęcie specjalnie dla Agnieszki, żeby wiedziała, że na Stanach Zjednoczonych się świat nie kończy. Ładnie to wygląda. To jakaś kolejna restauracyjka, zobaczcie, taka na wodzie. Zrobię sobie jeszcze jedno ujęcie, bo może potem powyciągam na jakieś potrzeby. Jak widać, kolejne dwa budynki są stawiane. Zobaczcie, jak wygląda w stanie surowym <laughs> bardzo. No ale miejscówka bardzo dobra. To on się nie kończy? <laughs> No jest. Tak wygląda ta łódka, którą płynęliśmy. Nazywa się Kapitan Jack i kosztuje <clears throat> sześćdziesiąt złotych za dwie osoby, chyba że ma się kupon, tak, to wtedy po trzydzieści wychodzi za, za osobę. I codziennie od jedenastej, po, około godzinki trwa ten rejs, tak?
Tak, i co godzinę.
Co godzinę on tak pływa.
O pełnych zwykle godzinach.
Mhm. I znowu troszkę zieleni. Okay.
Jesteśmy pod palemką.
<laughs> Gdzie?
Idziemy teraz ten, idziemy na piwo.
Na piwo idziemy, tak. Czy można kupić tutaj piwo? Tylko
Nie można kupić, e, nie można tak kupić, że idziesz sobie do sklepu i kupujesz, ale w restauracjach pięciogwiazdkowych, no i możesz, jedynym miejscem, gdzie możesz kupić alkohol, to jest lotnisko.
w restauracji można.
Także polecam.
I to jest, to jest hotel Marriott teraz?
Mhm.
To jesteśmy w hotelu Marriott i jedziemy na pięćdziesiąte drugie piętro do restauracji. No patrz, tylu przycisków jeszcze nie widziałem w windzie. Mogliby panel dać dotykowy. <laughs>
O, zatykają się uszy?
No zatykają się już, zatykają. Jesteśmy już w restauracji. Jedynym minusem tej pogody jest to, że nie widać tego właśnie pięknego, błękitnego e, morza. Tych, no, woda powinna, miałaby normalnie ładniejszy kolor. Tutaj właśnie Marcelina zmartwiona mówi, zobacz jak pochmurno. Ale mnie to nie przeszkadza. Mały wyciek tutaj, komuś przecieka łajba.
W każdym razie bardzo ładny widok z tego pięćdziesiątego drugiego piętra. Tutaj przed nami jest właśnie ta wspomniana wcześniej palma. Nie wiem, czy, czy jesteście w stanie dostrzec zarys tej palmy. Tutaj zewnętrzny ring. Tutaj jakby te liście, czy tam gałęzie. I tam w oddali hotel, który wcześniej pokazywałem, Atlantis. Faktycznie jakby nie było takiej pogody, to byłaby lepsza ostrość. Dodatkowo, jako że nagrywam przez szybę, to tak idealnie nie widać. <laughs> A to, to jest ładne. A tu są też mieszkalne czy hotele, wiesz może? Tutaj przed nami.
Co? Eee.
To ślicznie wygląda z tymi basenami, zobacz. Zobaczcie, tutaj macie korty tenisowe.
Poczekaj, bo ja nie wiem, co to... To są wszystko hotele tu.
To są wszystko hotele, tak?
To są hotele, a na samej palmie masz mieszkania i domy, ale cały zewnętrzny liść to są hotele.
A, a tutaj przepięknie wygląda. W takim hotelu się właśnie zatrzymać.
To są pięciogwiazdkowe.
Dużo zieleni. Pięciogwiazdkowe. I tam jest wjazd na tą palmę. I patrzę, ilu to jest pasmowa droga. Yy, ale nie ma korków.
To jest cztero chyba, cztery pasy.
Tylko ciekaw jestem, jak to będzie, jak ta palma będzie cała zabudowana, no to chyba zakorkuje się to trochę.
Czasami są korki, szczególnie w jakieś tam, jak są imprezy w Atlantisie.
Mhm. Tak?
No, potrafią się, potrafi się zakorkować.
<laughs> Na samym końcu. I to są wszystko mieszkalne tutaj na wjeździe.
The chef will make the chicken wings for you.
Okej, thank you very much. Zamówiłem te piwa i...
Okej. Sobie.
I sobie kurczaczka wziąłem, bo dzisiaj jeszcze nie jadłem, wiesz?
Jasne.
A, no jednak da się tutaj piwo zdobyć. <laughs> Peroni włoskie. To smacznego. Ja tylko jeszcze jedno ujęcie zrobię. Tam pustynię widzę. Pierwszy raz widzę pustynię.
No to widzisz właśnie. Tam się zaczynają budynki mieszkalne.
Tam pomiędzy...
Dzielnice willowe, w głąb tam pustyni.
O, faktycznie.
No.
Czy tam jest dzielnica...
Tam się przeprowadziliśmy.
Tam jest dzielnica willowa, a dalej to już co koniec świata, Sahara. <laughs>
No, dalej już jest pustynia, prawda?
Jaka to jest pustynia, wiesz może jak się nazywa?
Ja nie wiem, arabska.
<laughs> Nie wiem. A teraz pokażemy wam, jak tutaj jest dokładnie z tego stolika widok. Zobaczcie, to jest dokładnie ten sam widok, tylko gdy słoneczko świeci, jak tutaj jest ładnie niebiesko, błękitnie. Zobaczcie, przepięknie to wygląda, co nie? Jak słońce świeci, a jak nie świeci, <laughs> czyli te dziesięć dni w roku, gdy nie świeci słońce, wygląda tak. Czekajcie, jeszcze wam coś pokażę. <coughs> Przepraszam, zastanawiacie się pewnie, jak tutaj mieszkają szejkowie, a rodzaj żeński to będzie szej, szej, pani szejk, może tak ją nazwijmy. Szejka. To pokażę wam teraz, jak wygląda dom, czy tam w domu co bardzo nie widać, ale zobaczcie. Tu jest ta palma, o której, którą wcześniej pokazywałem i tam jest prywatna wyspa. I ta prywatna wyspa należy właśnie do szejki. Czy jest, o, jest ten jacht od niej? Jest jacht i gdzieś tutaj pewnie jakiś domek, tylko o, tam będzie domek.
To jest domek dla ogrodnika.
Czyli dla ogrodnika. W każdym razie szejkowie tutaj mieszkają na prywatnych wyspach. Nie muszą się tutaj... Tu, nie no, coś niesamowitego.
Mnie by wystarczyło takie mieszkanko. I ten Marcelina mówi, że mniej więcej sto tysięcy złotych rocznie, tak? Trzeba liczyć na wynajem mieszkania w tej okolicy. Tutaj jeszcze ujęcie na to wspomniane wcześniej skydive, czyli, e, czyli taki ośrodek dla spadochroniarzy. Właścicielem, jak wspominałem, jest syn prezydenta, czy tam nie wiem jak to nazwać, Dubaju i on będzie dziedziczył po nim to stanowisko. Lądowiska dla helikopterów. I tutaj startują i lądują. Krótki ten pas, ale to są małe samoloty, więc dają radę. Strasznie ładnie. Bardzo dużo jachtów, z tego co tutaj obserwuję, to jest kilka razy więcej jachtów takich dużych, aniżeli w Miami. Bo nie tylko tutaj, tylko no dookoła, naprawdę mnóstwo ich jest. To są te ogromne jachty, koło których przepływaliśmy. Zobaczcie, z daleka one nie wyglądają tak, tak zjawiskowo, a z bliska widzieliście, jakie one są duże. Nawet tak naprawdę o te jachciki tutaj, one też są bardzo duże, tylko z tej odległości nie, nie sprawiają takiego wrażenia. Poszedłem na drugą stronę tej restauracji, pozwolę sobie jeszcze na ujęcie z tej strony, żebyście nie myśleli, że Dubaj to tylko kilka budynków takich właśnie, yy, tych drapaczy chmur, jest ich znacznie więcej, jak widać. I to jest jedno takie gniazdo, a tam dalej znajduje się drugie. Kamera tego może nie wychwycić, ale tam dalej też są takie wysokie zabudowy. Poniżej kolejne przystanie. I właśnie jakbyście chcieli sobie kupić, znaczy przepraszam bardzo, wynająć mieszkanie w takim miejscu, to najmniejsze mieszkania mają około stu metrów kwadratowych i wynajem miesięcznie, można powiedzieć, około dziesięć tysięcy złotych by kosztował. No tylko, że no wiadomo, no Dubaj jakoś wygląda i jeżeli chodzi o zamieszkanie, najtańszy nie jest, ale oferuje coś w zamian. A tutaj stawiany jest kolejny drapacz. Jak wspominałem, jesteśmy na pięćdziesiątym drugim piętrze. No taką windą na zewnątrz można się wystraszyć troszkę, co jechać. Pożegnałem się już z Marceliną. Słoneczko powoli zaczyna wychodzić, jak widać. <laughs> W każdym razie ona już jedzie, ona już jedzie powoli do domu. A ja jeszcze postanowiłem się troszkę tutaj przespacerować, skorzystać właśnie z tego, że pogoda jest przepiękna. Przejdę się tu po okolicy, zobaczę, co jeszcze ciekawego zobaczę. Aczkolwiek nie zamierzam nie wiadomo jakich hektarów tutaj przemierzać. Nie mam takiej potrzeby. To, co nagrałem, powinno w zupełności wystarczyć. Zobaczcie, jak tutaj jeszcze ślicznie.
Dubaj to jest taki dosyć, albo nawet bardzo sztuczny twór. Tutaj wszystko praktycznie jest w jakiś sposób sztuczne, utworzone przez człowieka. Tak to, tak? To wszystko jest przywiezione, nie wiem, zmontowane, zaplanowane, zaprojektowane, ale wyszło im to bardzo dobrze. Czyli to nie rzuca się w oczy, że to jest sztuczne, tak jak te wyspy tutaj, to wszystko praktycznie jest budowane na jakichś wysepkach, ale mówię, nie rzuca się to w oczy, że to jest sztucznie zrobione. Naprawdę bardzo mądrze pieniądze wydają. To jest jeden z wielu takich budynków mieszkalnych tutaj. Naprawdę, co tutaj jestem, to, to z jednej strony wypowiadam się w samych superlatywach o tym mieście, z drugiej strony zdaję sobie sprawę z tego, że to jest, że to jest Emirat, tak? To jest e, Zjednoczone Emiraty Arabskie, to jest kraj muzułmański, ale właśnie Dubaj jest najbardziej taki e, powściągliwy, czyli Europejczycy spokojnie sobie tutaj mogą żyć, mieszkać i, i nie będą za bardzo narzekać. E, w innych Emiratach bywa różnie, ale właśnie jeżeli ktoś z was e, ma wątpliwości do, co do tego, czy poradziłby sobie w kraju muzułmańskim, no to właśnie tutaj w Dubaju, w tym Emiracie, jeżeli, to, to od tego miejsca powinien zacząć. Tu jest tak najdelikatniej. Te, te zasady tam, te szariatu i tak dalej są najbardziej delikatnie przestrzegane. Ciasno się tu robi powoli. Taka ciekawostka, tutaj w Emiratach znajdują się, ta, można spotkać takie różowe taksówki. To jest właśnie taka różowa taksówka. Do czego one służą? Otóż jeżeli jesteście kobietą i wzywacie taksówkę i nie chcecie, żeby kierowcą był mężczyzna, no to prosicie o różową taksówkę. Tam właśnie kierowcą jest kobieta. I to w szczególności dotyczy no, przede wszystkim muzułmanek, tak, które nie życzą sobie przebywać w towarzystwie mężczyzn, ewentualnie których mężowie sobie tego nie życzą. Więc różowa taksówka tylko dla kobiet. E, pewna pani zrobiła mi właśnie loda. Testowałem lody w różnych krajach, teraz czas na, na przetestowanie tutaj. To jest w sumie bardziej taki sorbet y, malinowy. I przyznam, że jest bardzo dobry. A dwuznaczność musiała być, co musiała? <laughs> Można tutaj, jak widać, znaleźć amerykańskie sieci. To jest IHOP, czy tam IHOP. Tutaj mamy Subwaya. Zapomniałem dodać, że ten lód kosztował w przeliczeniu na polskie piętnaście złotych za jedną gałkę, więc troszkę sobie cenią. Dużo tutaj na tej ulicy mają rysunków takich trójwymiarowych. Zobaczcie, jaka instrukcja. Tutaj stanąć. Tak, stajemy. I tak to powinno wyjść, czyli powinno się, znaczy ten, kto fotografuje, tutaj staje, a osoby fotografowane muszą usiąść tam na hipopotamie. I wtedy wygląda to trójwymiarowo.
I takich obrazków jest tutaj więcej. Tam jakiś pan na żywca właśnie maluje kolejny. No ciekawa inicjatywa. Kolejny przykład takiego właśnie rysunku trójwymiarowego. Tak to powinno wyglądać. A jak wychodzi w rzeczywistości? Całkiem nieźle. <laughs> Szkoda, że mnie nie ma kto zrobić zdjęcia. Jakoś nie lubię prosić o takie przysługi obcych osób. A też nie czuję specjalnej potrzeby, żeby takie zdjęcie posiadać. Dobra, nic, łapię powoli taksówkę. Pogoda coraz ładniejsza, słoneczko wyszło. O, schody ruchome. Ale nie chce mi się już krążyć po tej okolicy. A co najważniejsze, trzeba wrócić do hotelu i sprawdzić szarą naszą rzeczywistość, czyli zobaczyć, kiedy na statek. Jutro, ale o której. Nic, łapię taksówkę. Taksówek jeździ tutaj bardzo dużo, więc nie ma żadnego problemu, żeby jakąś zatrzymać. I przejazd tutaj, jechałem tutaj jakieś trzydzieści minut i zapłaciłem za to około sześćdziesiąt złotych bodajże. No chyba podobnie jak w Polsce by to wyszło. Przejście nad ulicą. Raczej z samochodu nie będę nagrywał, ponieważ jak zawsze za bardzo trzęsie. Hmm. Jestem już niedaleko hotelu, ale muszę wam coś pokazać. Zobaczcie, sklep z jakimi pojazdami fajnymi. To jest coś podobnego, nie wiem, do, na to do Segwaya. I to jest to, co na początku kiedyś wam wspominałem. Też taka, nie wiem, deskorolka czy co. Segwaya podobne, też oparte o żyroskopy na pewno. Transworld, jak transport. <laughs> Dużo różnych takich urządzeń tu mają. Przyznam, że korci mnie takie coś kupić, ale nie tutaj w Dubaju, tylko gdzieś, gdzieś w Polsce. I takim czymś jeździć na spacery, nie? <laughs> Dużo ruchu. <laughs> Idę teraz jeszcze na jakieś szybkie zakupy, bo mi się picie kończy. Wstąpiłem sobie do, do takiego lokaliku, gdzie sobie zjem. I to jest tak, to jest szorma, czyli takie coś jak można powiedzmy w Polsce w Sfinksie kupić, taki rodzaj kebabu, tak? To jest jakby inaczej kebab. Tu jest chlebek arabski, to jakieś chyba mleko, nie wiem dokładnie co to jest, nie smakuje mi. Marchewka oraz coś pikantnego oraz duży, świeży sok pomarańczowy. Tutaj są pomarańcze świeżo wyciśnięte i za tą całość zapłaciłem trzydzieści złotych. Smacznego.
No hej wam, zbliża się trzecia w nocy, skończyłem pracę na statku, wróciłem teraz do hotelu, szybki prysznic, spakowałem się, <laughs> tak już jestem spakowany, walizeczka czeka, to też. No i teraz biorę taryfę i jadę na lotnisko i wracam do domciu w końcu.